Hejka, z tej strony Lemon Horse i dzisiaj mamy kolejny dzień w Star Stable. No i dodali nowe wyścigi. Witaj. Przygotuj się na uzupełnienie swojego treningu. Dwa nowe wyścigi, a co więcej, kilku dzielnych śmiałków przemierzyło już przypasy dziki las. Teraz sekrety puszczy czekają. Okej, przywitajmy się z dwoma nowymi wyścigami. Właśnie nigdy nie był używany, więc no, nowe tor wyścigowe, ten swoich sił w jednym o dwóch wyścigach. Aha, czyli wyścigi są nowe. Niespodzianka. Obniżyliśmy wykawania. Trzeba być mało konto starej osiągnąć i ukończyć zadania, którym rozmawiasz z Ramień po, po zakończeniu wyborów Dundul. Teraz wciąż może mieć konto ukończyć te zadania, ale usunie wymóg dotyczący poziomu czekający cię w przyszłości. Podróż będzie spełniona twojej wytrzymałości. Aha, no bo ja jeszcze nie mam tego dzikiego lasu, słuchajcie. Ogromny dziki las. Czyli będą ten, nowy ten, nowy wyścig, nowy ten, nowy teren w dzikim lesie. Ale ja tam nie mam dostępu. Jak tam się wchodzi? Mm. Czekajcie. Trzeba, w którym rozmawiasz z Ranią po zakończeniu wyborów w Dundul. No to ja to zrobiłam. Teraz wciąż musisz mieć kończyć to zadanie. Aha, okej, bo ja mam jeszcze tam z Ranią, tam jakby, tam jakby obok rancza starszej. To jest na terenie Mistful i chyba to mam zrobić. Tak mi się wydaje. No to zrobię to i zobaczymy. Więc ja już się z wami widzę w grze. Okej, jestem już w grze. I teraz będziemy jechać na południowe kopyta promem, żeby zobaczyć te nowe wyścigi. Okej, ja już jadę w ogóle. Ja tu już już wcześniej weszłam, przyznaję się. No i pytaliśmy się. Ja się pytałam tutaj dziewczyn, no co, co, co tutaj ma być? Jakiś nowy teren, nowe wyścigi, o co chodzi? No i w następnym tygodniu będzie ten, o, mogę wam pokazać, tutaj mam zadanie, a tutaj mam jeszcze repkę. Wczoraj tutaj w Dundul miałam repkę, ale odblokowałam ją i teraz nie wiem, czy robić tą repkę, czy robić to zadanie.
Albo słuchajcie, zrobię chyba to i to. Po prostu zrobię wszystkie zadania w Mistfall, to może będzie jakieś zadanie odblokowujące. Ale słuchajcie, ja, ja, ja już zobaczyłam, że jakby... Słuchajcie, wejdziemy sobie jeszcze do Srebrnej Polany, bo chcę wam coś pokazać. Ym, I zobaczcie, tutaj mam repkę z Alonsów. To jest ten jakby to coś tam posterunek Sekwoi, nie? No i tutaj też mam, no i chyba będę musiała zrobić to i to, żeby, żeby odblokować ten dziki las. Bo no niektórzy już zrobili dawno to zadanie, ale ja wiecie, dołączyłam gdzieś trzy miesiące temu, no i dlatego tam nie zrobiłam tego. Ale okej, pewnie się dziwicie, czemu jedziemy do Srebrnej Polany, a nie na południowe kopyta, ponieważ widziałam odcinek u Lori, gdzie ona pokazywała w Srebrnej Polanie jakąś taką tajemniczą wiadomość. Jak oglądacie, jak oglądaliście odcinek Lori, to tam właśnie ona to pokazywała. No i jestem ciekawa, czy u mnie też to jest, więc tam jedziemy to sprawdzić. W ogóle jak coś, to znowu się przeniosłam na serwer Rainbow River, bo tam gra też moja koleżanka. Mm, tutaj one są. Okej, ta kartka była tutaj. No i słuchajcie, jest ta kartka. Zobaczcie. Nie wiem, co tutaj jest napisane, bo jest strasznie niewyraźne, ale możecie zobaczyć tutaj. Możecie tutaj sobie przyjechać, to jest w Srebrnej Polanie. Tutaj koło tego burmistrza, wiecie, i tutaj koło, gdzie się wchodzi do tego zegara, nie? Tutaj jest jakaś... Ja to mogę ten zrobić? A nie, to chyba do tego będzie. Ale to jest mega dziwne. A tak, do tego tam. To jedziemy na południowe kopyto już, tylko chciałam to po prostu zobaczyć sobie. W ogóle co to było za wyścig? Nie wiem. Dziwna jest ta kartka. Możecie sobie poszukać, nie wiem, co to w ogóle jest. Ale jedziemy na południowe kopyto. W ogóle kupiłam sobie tutaj nowe ogłowienie i dostałam mega dużo rzeczy. Dostałam jakąś taką spódnicę Get, dostałam koszulkę Get, dostałam kwiatek. Taki, taki tutaj, o, taki, no, koniu, taki. <laughs> No, taki różowy po prostu. <laughs> Nie mogę wam pokazać. O, widzicie tutaj taki, no, różowy kwiatek. Po prostu różowy kwiatek.
Nie wiem, o co chodzi z tą kartką. Możecie sobie zobaczyć. Czy wy też to macie? Bo ja tego... No ja to mam. Chciałam po prostu zobaczyć i wam pokazać. Jak już widzieliście, pewnie jest nowe intro, ale ja już was nie zanudzam. Już się z wami widzę w... Czekajcie, jeszcze len tu jest, muszę zebrać, bo do warsztatu jest potrzebny. Dobra, więc jak już mówiłam, już się z wami widzę w południowym kopytku. To znaczy przed promem. Mam wam strasznie dużo do opowiedzenia, ponieważ w tym tygodniu dużo się działo, w zeszłym tygodniu. No i zdobyłam szesnasty level i teraz odblokowuję Eponę. I teraz nie wiem, które zadanie robić. Czy robić test urodzajnych hrabstw, czy robić, nie wiem, tutaj mam jakąś repkę w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Ja nie wiem. O, i jeszcze chciałam wam powiedzieć, że wcześniej jak tutaj był ten dziki las, nie? No to tutaj był ten napis dziki las, a teraz zobaczyłam, że on jest tutaj, a no tak jak na przykład tutaj, zobaczcie, Srebrna Polana, tak? To ten napis jest no tak na środku, nie? To chyba to będzie cały ten dziki las chyba, tak. Tu jest jakaś wioska przepięknego ogrodu, to nie wiem, co to jest. Nie wiem, ale ja bym strasznie chciała to odblokować, ale no nie wiem, zrobię to te dzisiaj zadania, te tutaj. One są z ranią. Tutaj też postaram się zrobić tą repkę. No i zobaczymy, czy mi się, czy będę miała jakieś zadania odblokowujące ten dziki las, czy coś takiego. Mam tutaj już do południowego kopytka. Czemu tak długo to trwa? Zanim ten prom przyjedzie. Zanim on przyjedzie, zanim on... Okej, widzę, że tutaj jakieś dziewczyny też tutaj są. Ja proszę pana, chcę zobaczyć nowe wyścigi. Ciekawe, ile te wyścigi dają P B za kunia. Bo jestem ciekawa, mam nadzieję, że jakieś dobre, bo nie chcę mi się trenować tego Pintabiana. Tutaj widzę, że jakaś dziewczyna jest na frizie, którego ja mam, tylko inny ten, inną maść mam. O nie, tylko jak tutaj mi się to ten pies jego pokazał. No dobra, więc idziemy do południowego kopyta. Szybko mi, szybko mi tu. Szybko mi tu. Szybko mi tu, bo chcę zobaczyć te nowe wyścigi.
No okej, no. Szybko mi tutaj dawać. No bo słuchajcie, dzisiaj ja tak wchodzę, no, no patrzę, wreszcie ta aktualizacja już się zrobiła po czterech godzinach czekania. No i wchodzę, no patrzę, nic nie ma, ludzie piszą, też patrzę, że nic nie ma. No i ja nie wiem w końcu, czy jest jakaś aktualizacja, czy coś, czy w ogóle nic nie ma, czy coś dodali, chociaż ja o tym nie wiem. Na stronie też nic nie pisało, bo ja zawsze wchodzę od razu, jak mi się zrobi aktualizacja. No i ja nie wiedziałam, czy coś mi tutaj pisze, czy coś. Więc no, pytałam się tutaj dziewczyn, które tutaj były. W ogóle, gdzie ten nowy wyścig jest? Czekajcie, ja sobie o tak wszystko włączę. Hmm, no i gdzie ten jest ten nowy wyścig? Tak dużo ludzi tu. Gdzie ten nowy wyścig może być? A tam pewnie, bo tam jest już masa ludzi. Dzień dobry. No, to, to tutaj, czemu tu jest tak dużo ludzi? Aha. No to pięknie. Mhm. Czy mam tu jakieś zadanie? Nie wiem. Czemu oni się tu tak spawnią? No ja też bym chciała zrobić ten wyścig. <laughs> Przesuńcie się. Dobra, jest, ale czekajcie, muszę sprawdzić, czy tutaj jest sklep Walen... Co to jest? Co to jest? Punkt szczotkowania? Aha, okej, to jest jakaś tablica. Okej, to nieważne. Czy tutaj jest sklep walentynkowy? Bo ja bym chciała zobaczyć, zanim ci wszyscy ludzie sobie wyjdą. No chyba nie ma. Albo ja jestem jakaś ślepa i nie widzę. Mm. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, może mam zrobić to. Mam zrobić to. Nie wiadomo. Okej. Tutaj mam coś zrobić? Czy co ja mam tu robić?
Mhm, tutaj mam coś. Nie wiem, może mam to najpierw zrobić, czy coś? Więc wracam już do Was, jak to wszystko zrobię. Okej. Zrobiłam wreszcie to wszystko. Usunęłam jakieś tam kamienie. Ja nie chcę tego. Usunęłam te jakieś tam kamienie. Wiem, że na razie mój koń nie jest obsłużony, ale po prostu mi się na razie nie chce. I mam tutaj jakieś zadanie. Ja zrobię te wszystkie zadania i do Was wracam i zobaczymy, czy mi się odblokuje ten nowy wyścig. Okej, chyba zrobiłam te zadania. Czy ja mam jeszcze raz to wszystko zrobić? Czemu tu jest tyle ludzi? Czy tutaj w ogóle ktoś stoi? Nie wiem, <laughs> zrobię to jeszcze raz. Okej, słuchajcie, postanowiłam, że jakby podzielę ten odcinek na dwie części. Jakby i dzisiaj będzie z tego, jak właśnie mm, tutaj oporządzam się południowym kopytem, czy no, to, co ja tutaj robię. I nagram jeszcze kolejny odcinek z tego wyścigu, jak w ogóle on mi się odblokuje. Więc zrobimy to wszystko. Na razie mam tu jakieś... Naprawiam mury i zrobiłam to. Nie wiem, chyba może jak to naprawię, to mi się to, nie wiem, zrobi. Może. Okej, idę jeszcze tam, bo tam też coś jest. Sprząt, tak, czyli sprzątam bałagan i buduję i naprawiam mury. Tutaj w ogóle ktoś jest? Ktoś jest? No. <laughs> Nie wiem, coś mi się tutaj popatrz. Okej, idę po konia. I muszę zrobić ten... Mm, albo dobra, tutaj jeszcze to naprawię. Nie wiem, może jak zrobię te rzeczy, to się to odblokuje, nie mam pojęcia, może ci ludzie już zrobili po prostu to. Ale nie wiem, mi się tam... Ja nawet nie wiem, czy ktoś tam jest, bo tam jest tak dużo ludzi. Nie mam pojęcia. Tylko słuchajcie, będę musiała za chwilę kończyć, bo no wiecie, już moje obowiązki, nie tylko granie. Też wiecie, żeby ten odcinek nie był za długi dla was. To jeszcze tutaj to zrobię, no i chyba będę kończyć.
Sprzątam tu na razie tylko jakiś bałagan, jakieś drzewa. Mam nadzieję, że wam to się podoba, że to nie jest dla was nudne. Jak sprzątam bałagan. Nie wiem, jeszcze jaki będzie tytuł, słuchajcie, ale, ale jakby był taki tytuł, sprzątam bałagan na południowym kopycie. No dziwny tytuł. Ja słuchajcie, nie wiem, jaki ja dam tam temat, zależy to ode mnie, bo jak się nagrywa film, to ja po prostu nagrywam film i nie patrzę, jaki będzie temat, tak? Po prostu nagrywam film. Później dopiero jak montuję, to no wybieram sobie temat. Widzę, że dziewczyny też to jakieś tutaj robią. Gdzie, co, gdzie ja mam jeszcze to robić? Hmm, hmm. Nie wiem, czy to w ogóle ktoś jest. Ups, <laughs> tego nie było. Sorry za to. Ale mi się na chwilę wyłączył ekran. Nudne to trochę. Ale zrobię to dla was, żeby odblokować ten nowy wyścig. Chociaż nie wiem, czy potem się odblokowuje. Ale może coś dostanę, może dostanę chociaż pieniądze za to. Ale okej. Tutaj on, on, one, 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 one też to robią. Więc może, może o to chodzi, może to trzeba robić. Chyba jeszcze tylko kilka tego. Chyba jeszcze będę wytrzymam sprzątanie tego bałaganu. Kto w ogóle zrobił ten bałagan? Może jakieś świnie, czy coś. No, co ja mam jeszcze sprzątać tutaj? Co tam u góry? Chyba tak, słuchajcie, chyba tak. Jeszcze mi zostało pięć. Napraw uszkodzony płot i jakąś stajnię. Mhm. No tutaj spadnę. No spadłam. Tutaj mam jeszcze coś do zrobienia. Co to jest tutaj? Aha, buduję stajnię. Okej, buduję stajnię. Mm, I co jeszcze? Ile jeszcze tego? Ja <gasps> już tego nie zniosę. A, okej, tam.
Okej, to to chyba będzie jakaś stajnia dla koni. Uuu, ty fajnie tu jest. Ładna ta stajnia, ty. Ładna. Nie wiem, może o to chodzi, że ja mam to po prostu naprawić. Jeszcze chyba pięć płotków. No i tyle chyba. Chociaż nie wiem, może jeszcze mi coś każą się męczyć z tym bałaganem. Po kim ja wam to w ogóle sprzątać? Po świniach czy po kim? Nie mam pojęcia, naprawię ten, naprawiam ten płot, nie wiem po co. Nawet tak ładnie wygląda. Ale jak już mi każą, to już naprawię. Niech im będzie. No i ostatni chyba. Mam nadzieję, że ostatni. Jest! Jest! Ostatni! Chyba. Dobra, idę po konia i pójdę zobaczyć, co ja tam mam za zadanie. Okej, mam konia, idziemy, idziemy do tego pana. Nie wiem, jak on się nazywa. Cześć, panie. No cóż, ranczo wygląda lepiej niż tego oczekiwałam. To będzie bezpieczna przystań dla ludzi i koni. Miejsce uzdrowienia. Miejsce dające radość z życia. Prawdziwe ranczo ratunkowe, o jakim on zawsze marzyłem. Jestem ogromnie wdzięczny za twoją pomoc. Chciałbym ci jakoś odwdzięczyć. No, przynajmniej. Przynajmniej coś dostanę. Wiesz co? W stajni jest mnóstwo miejsc. Jeśli chcesz, możesz trzymać w niej swoje konie. Co to jest złoty koń? Co ja dostanę konia? Co to jest za koń? Co to za koń? Co ja mogę z nim gadać? Nie, nie mogę z nim gadać. Ale odblokowało mi się to. Jej, mamy zadanie. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Ale to już na następny odcinek, kochani, więc dziękuję wam za oglądanie i miłego dzionka. No i oczywiście zostawiajcie łapki w górę i suba. Będę bardzo szczęśliwa. Pa, pa!